Hop, odchodzę i teraz zwróćcie uwagę, po to jest ta noga, bo jeżeli ustaniecie na tej nodze, to nie będzie z niej wybicia, a tutaj patrzcie, i teraz znów mój patent. Nie robimy, chodź bliżej, bliżej. Nie robimy typowego fronta, że podnoszę kolano i robię, nie, i robię wyprost, tylko patrzcie, robię tak, jakbym chciał kopnąć w krocze. Hop. I w momencie, wchodź teraz. Patrz, on sam się nadzieje. Po prostu, hop. To jest tak, jak Anderson Silva kopał takie fleki na twarz. Bum. Tak? I to jest dokładnie to samo, tylko że hamuje na brzuchu. Wchodzisz. Bum. Widzicie? Oczywiście trzeba uważać, żeby nie kopnąć w krocze, ale na przykład, tak jak wy stoicie w lewej. Wchodzisz, bum, trafię w pachwiny. Wchodzisz, bum, trafię w nogę. Wchodzisz, bum, trafię w brzuch. Tak? Dlatego trzeba stabilnie stać na tylnej nodze, tu wchodzisz, bum, cyk. Krótki taki strzał. Nie robimy bum, tylko robimy bum. Ok?